Siemka, przychodzę dzisiaj do Was z takim tematem 34 zdrapki lotek. Tutaj mam już jedną wygraną za złotówkę i tutaj jest przegrana. I dam Wam znać w połowie stawki, jak mi <laughs> idzie i czy cokolwiek tutaj jest. Tych zdrapek jest dzisiaj od groma. Są po złotówce, więc stwierdziłem, że sprawdzę, co to jest warte. No, jestem już tutaj, myślę, że w połowie, bo te kubki są dosyć takie równe. No i już jest dosyć tych wygranych zdrapek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc myślę, że jest dosyć dobrze jak na taką ilość zdrapek. Zobaczymy, jak będzie potem. Ok, więc już skończyłem drapanie na dziś. Te wszystkie to są przegrane. A tutaj mamy wygranych, łącznie wszystkie są po złotówce, czyli tak jakby najniższego stopnia. Do wygrania jest 40 tysięcy złotych. Wątpię, że kiedyś coś wygram, ale po prostu testuję sobie te zdrapki. Tu mam tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 zdrapek wygranych z 34. Każde są po złotówce. Czy to jest warte kupowania? Odpowiedzcie sobie sami, aczkolwiek no, kto nie gra, ten nie wygrywa. Także z taką radą Was zostawiam. Dzięki za dziś.